W ostatnich wersjach programów Varico został dodany nowy program wspomagający pracę w sieci. Program ten ma na celu wykrywanie niepożądanych połączeń innych stanowisk komputerowych, jak i kontrolowanie pracy programów w sieci. W tym celu zostały dodane nowe komunikaty przy uruchomieniu programu, które informują o dodaniu wyjątku do zapory sieciowej. Podczas uruchomienia programu zostanie wyświetlony komunikat zapory AVG monitorujący o pozwolenie dostępu programu do sieci. Aby zezwolić programowi Varico dostęp do sieci, należy zaznaczyć opcję Zapisz moją odpowiedź, a następnie kliknąć na klawisz Pozwól. Podczas instalacji program AVG tworzy profile zabezpieczenia. Aby sprawdzić profil, w którym aktualnie pracujemy, należy kliknąć dwukrotnie na opcję zapory. Następnie u dołu ekranu mamy zaporę ustawienia, gdzie poprzez listę rozwijalną możemy sprawdzić, jakie mamy dostępne profile. Jeżeli chcemy dodać wyjątek do danego profilu, przechodzimy do opcji Narzędzia, następnie wybieramy opcję Ustawienia zapory. W lewej kolumnie dialogu widoczne są utworzone przez program AVG profile. Aby dodać wyjątek do użytkowanego przez nas profilu, należy go zaznaczyć dwukrotnie, a następnie przejść do aplikacji. W celu dodania wyjątku klikamy na klawisz Dodaj, wprowadzamy nazwę dla danego wyjątku, wybieramy akcję dla danej aplikacji, czyli zezwalamy aplikację na dostęp, a następnie poprzez ten guzik wybieramy ścieżkę do programu. Gdy odnajdziemy katalog z programem, zaznaczamy tutaj plik uruchomieniowy, który ma zostać dodany do wyjątku. W przypadku programów Classic dodajemy program sprur.exe. W przypadku wersji Windows zaznaczamy plik uruchomieniowy programu, w tym przypadku jest to kpir.exe. Aby wybrać plik i dodać go do wyjątku, klikamy na niego dwukrotnie. Po wyborze pliku, który ma zostać dodany do wyjątku, zatwierdzamy utworzenie nowej reguły. Następnie zatwierdzamy informację programu AVG o modyfikacji składnika zapory. Po przeprowadzeniu tych operacji program AVG powinien w pełni pozwolić programom Varico na pracę w sieci.